Siemka wszystkim, z tej strony Arias oraz
Pepe. Dziś jedziemy z recenzją gry Stone Age Kings.
która dopiero od niedawna pojawiła się w języku angielskim. Do tej pory była jedynie dostępna w języku niemieckim i była bardzo popularną grą u naszych zachodnich sąsiadów.
No to pora na rejestrację.
No to może jeszcze powiem parę słów, jaki mamy stronę startową. Raczej jaką, przepraszam. Jest taki ludek sobie z maczugą. Grafika taka rysunkowa. Ogólnie tutaj mamy skrót do forum, portal oraz nagrody, jakie zdobyła owa gra. No to się zarejestrujmy. Wprowadźmy nasz nick
M M O Gracz. Hasło.
oraz e-mail.
Akceptujemy regulamin. Play game.
I wchodzimy do świata gry. Jest dostępny na razie tylko jeden świat, numer pierwszy. Wchodzimy. Potrzeba nam jeszcze wprowadzić kod identyfikujący
No i wyślij.
i zaraz powinno nas przekierować do świata gry. A nie, przepraszam, jeszcze trzeba się zalogować oczywiście.
Login.
I wybieramy potem Start Game i otwiera nam się nowe okno przeglądarki.
Poczekamy, aż się załaduje.
Można powiedzieć, że głównym zadaniem w tej grze jest po prostu bronienie swojego terytorium jako szef plemienia. Mamy losy całej wioski w naszych rękach.
No a więc jesteśmy już w świecie gry. Po rysunku możemy zobaczyć, że cała akcja rozgrywa się w epoce kamienia łupanego.
Czyli jest to takie odróżnienie od innych gier tego typu, gdyż mamy tutaj czasy prehistoryczne. Od
Pojawia, pojawia się nam pierwszy quest. Akceptujemy.
tak, dostałem od razu tutaj informację, że szef owej wioski zginął i teraz my musimy nim zostać. Żeby to zrobić, musimy wybudować tartak. Widzimy tutaj na mapce takie kamienie z młotkiem. Właśnie one wyznaczają nam miejsca, w których możemy postawić budynki. Zacznijmy, budujmy tartak, tak jak nam nakazano.
But, cute, katy.
I bierzemy Construct Building. I już w dziesięć sekund zaledwie nasz budynek pierwszy się zrobi.
Tak jest tylko na początkowych levelach, później gra stanie się coraz trudniejsza i wyzwania będą trudniejsze do zrealizowania.
Dokładnie. Widzimy, misja została wykonana. Możemy dostać następnego questa.
No to lecimy na polowanie.
Akceptujemy i budujemy miejsce do polowania. Hunter tak zwany.
Te, czekamy krótko.
Również jedynie dziesięć sekund. I ogólnie gra właśnie na tym polega, żeby budować budynki, tworzyć armię i atakować inne wioski, zawierać sojusze. Taki standardzik w grach R T S. No to zostawmy, zobaczmy, jaki mam interfejs gry. Tutaj takie kółeczka no są. Pierwsze z nich to jest czat. Jest to bardzo fajne narzędzie, gdyż możemy pisać sobie do wszystkich na raz, tutaj w zakładce czat, do członków klanu, które możemy właśnie w tej grze zawierać, oraz prywatnie. Jedynym mankamentem jest to, że po prostu on pojawia nam się na ekranie gry i nie ma go tak naprawdę gdzie umiejscowić, bo wszystko nam zasłania. Wprawdzie gdy go zostawię, robi się przezroczysty, ale i tak przeszkadza nam w grze. Ale tak naprawdę jest bardzo funkcjonalny i pożyteczny, więc dobrze, że takie coś twórcy gry wprowadzili. Kolejną sprawą jest nasz, nasza wioska, statystyki naszej wioski.
Budynki
Właśnie, budynki tutaj mamy, co mamy wybudowane, prawda, na jakim poziomie również, bo trzeba dodać, że budynki możemy rozbudowywać.
do dziesiątego poziomu.
Trochę, trochę, trochę mało można nawet powiedzieć. Mogliby twórcy gry się bardziej postarać. Tutaj dodatkowo mamy też również jaskinie, które możemy zajmować w świecie gry
Pomogą nam one później w rozegraniu lepiej strategicznie walki i
i zdobyciu większej ilości wios-, wiosek. Yy, następną rzeczą jest, są, są nasze wojska. Akurat w tym momencie nie mam żadnych wojsk. Po prostu one dochodzą w późniejszym czasie. Możemy tutaj ich przestawiać oraz nimi zarządzać. Musimy jednak pamiętać, że musimy opłacać owe wojska, gdyż mogą one nam zdezerterować. Kolej, kolejną y, opcją jest, y, są, są badania, czyli tak zwane upgrade'y, rozbudowania naszych różnych budynków oraz dodania im różnych funkcji.
gadżetów.
Można tak też powiedzieć. Tutaj mamy klany oraz przyjaciół, czyli sojusze, można też to tak nazwać. Przyjaciół zapraszamy poprzez wpisanie ich nicka, tak jak w każdej grze. Klan możemy założyć i rekrutować do nich za naszych różnych znajomych. Tutaj mamy prywatne wiadomości. Możemy je wysyłać jedynie do naszych znajomych. I ostatni, ostatnia już opcja są to bilety systemowe, czyli taki bajer, który dostajemy od producenta gry.
Wróćmy do naszego świata.
To obejrzyjmy całą mapę.
No, dokładnie można przejść i zobaczyć, gdzie nasza wioska się obecnie znajduje. O, tutaj widzimy, jest nasza wioska. Tu mamy różne takie miejsca, terytoria, które możemy zająć poprzez kolonizację. Kosztuje nas to jednak złoto, które właśnie tutaj się znajduje. Ja mam dopiero pięćset pięćdziesiąt cztery sztuk złota dokładnie, a na taką jedną kolonizację potrzeba pięciu tysięcy. Dzięki temu będziemy mieli dostęp do większej ilości pożywienia. Wokół nas są również inne wioski, jak na przykład tutaj. Zaznaczmy sobie tą wioskę, Barcenas Village. Możemy zobaczyć sobie o niej informacje, jak, jaki ma materiał, czyli jedzenie, jej współrzędne, nazwę gracza, poziom oraz nazwę wioski. Świat jest bardzo obszerny, możemy podróżować przez używanie tego panelu oto. I tak jak
Podróżujemy przez góry, pastwiska, lasy.
właśnie tak, i jest, jest dość na razie mało wiosek, gdyż tak jak mówiłem, serwer angielski wszedł dopiero od niedawna. Na wioskę możemy również y, zaoferować sojusz, wysłać do niej, na, do niej szpiega, y, czy też ją zaatakować oraz zostawić blokadę, która jest dostępna od wyższych poziomów. Na początku zawsze dostajemy dwudziestoczterogodzinną ochronę wioski, y, taki fakt na początek, żeby nas nie atakowano oraz my również nie możemy atakować innych wiosek. To wróćmy do naszej osady. I cóż można jeszcze powiedzieć? Gra ogólnie strategiczna, nawet czasami ekscytująca, prawda, bo musimy zawsze być uprzedzeni od ataków, bo nigdy nie wiadomo kiedy i o której godzinie ktoś nas podbije. No,
Wspomnijmy, że od ataków nie tylko ludzi, bo atakować będą nas także zwierzęta typu mamuty.
no, dokładnie jak wyślemy nasze jednostki w pola. Atakując wioski możemy je splądrować oraz y, pojmać jeńców. Więc cóż, dla osób, które lubią takiego typu gry, na pewno się spodoba. Już jest unikalna, tak jak mówiłem, bo dzieje się w czasach prehistorycznych. Grafika też jest niczego sobie, da się na nią patrzeć.
No tak, musimy jeszcze powiedzieć o talentach. Tutaj mamy nasze talenty. Możemy mieć ich y, chyba trzydzieści jeden, jak się nie mylę. Tak, tu mamy wszystkie.
Dają nam one różne bonusy, na przykład tak jak ten Smart Forestry Grants, a daje nam jeden procent bonusu do produkcji drewna. Tutaj na pewno chodzi o kamień. Również są talenty dotyczące naszych wojsk.
Oczywiście możemy je ulepszyć.
Tak jak w każdej grze, tutaj mamy całe drzewko tych talentów. Jest to całkiem fajne urozmaicenie gry. Daje nam trochę taki efekt jak w grach M M O R P G, w których musimy rozbudować nasze skille.
No i co? No to, to by było na tyle. Żegnamy się i
I zapraszamy Was na nasze kolejne recenzje. Na razie.
siema.